Dobra, zawodnicy zapraszam do mnie. Przywitajcie się, walczycie jeszcze trzy rundy. Eee, zasady będzie sprawiedliwe, co się dzieje. Ręka do góry, trzymam walkę. Słuchajcie, mojej komendy.
Sędzio! Panie sędzio! Panie sędzio! Inaczej Inaczej
Słucham? Eee, dopuszczam.
Tak?
Tak. Mhm. Sędzia? Sędzia. Sędzia. Runda pierwsza, czas.
Dawaj, Bartek! Nie bij się, kolano! Spokojnie, uspokój walkę i kolano.
Walcz!
W zwarciu kolano prawe. Uspokój, dystans robi. Rączki wyżej.
Szymek low kick masz.
I cały czas dystans, Bartek. Z dystansu walczymy. Rączki wysoko i dystans.
Szymek podwójny lewy low kick. Podwójny lewy low kick.
Pierwszy zacznij. Pierwszy teraz, blisko pod... O, weszło! Pięknie i spokój. I dystans trzymaj. Znowu jak będziesz miał pod siatką, to ładuj.
Na środek, podwójny lewy z low kickiem.
Pięknie.
Szymek lewy z low kickiem masz.
Bardzo dobrze, poczuł teraz. Blisko, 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 rączki wyżej.
Masz nogę, Szymek, kopnę nogę.
Pierwszy. Nie dawaj pod siatkę zachodzić.
Góra dół masz.
Ty zachodzisz, tak? I ładujesz. Minuta już poszła, Bartek. Łapy wyżej. Łapy wyżej. Łapy wyżej, Bartek. Kogo zamykasz taką akcję?
Ręka z nogą, nie patrz na mnie, tylko na przeciwnika.
Nie haje, nie haje. Prostymi rozwiązuj, prostymi.
Ale trzymaj, w tych, trzymaj go w tej siatce. Trzymaj go w siatce i wyjdź na środek.
dwadzieścia pięć sekund, Bartek. Tak, weszło, pięknie. Już, już, już blisko. Jak się poprawia, to ty robisz swoje. Już blisko. Lewym middlem prawy. Kolano. dziesięć sekund. Spokojnie, spokojnie. Dystans, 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 oddech łapy.
Szanowni Państwo, ktoś z poprzednich walk nie oddał do stolika rękawic czerwonych. Bardzo prosimy o dostarczenie tutaj do stolika sprzętu.
Do, dociągnijcie mu kask, bo on cały czas...
Oddech wyreguluj. Bardzo dobrze wygrywasz tą rundę, nie? Mamy czas.
Głęboki oddech i regulujemy. Tylko to dystans, cały czas dystans. Jak masz pod siatką, to przyspieszasz i znowu dystans, ok? I nie dawaj się sam plecami pod siatkę wystawiać. No super, wygrałeś rundę. Znowu możesz ruszyć agresywnie, ale widziałeś, tylko chwilę tylko, nie? I dystans potem, wszystko widzisz. Jak ruszysz agresywnie, to szukaj kolana wtedy, dobra? A tak to dystans, dystans i nic nie zmieniasz. Robisz to dalej, co robiłeś.
Ring wolny.
Ring wolny, runda druga.
Ok?
Patrz na przeciwnika, nie na mnie. Tylko mój głos. Masz mnie słyszeć,
Runda druga. Czas!
Podchodź, masz podchodzić, malutkie kroczki, skracać ten dystans jest niższy. Skracaj dystans, masz nogę. Nogę masz nogę.
Nie szukaj na siłę kolana, jak będzie okazja, to rób, nie na siłę.
Masz skracać ej.
Stop! Czas!
Posłuchaj, Szymek, jesteś niższy, ty masz skracać dystans, masz, masz podchodzić.
Cały czas, Bartek, dystans, nie szukaj kolana na siłę, jak będzie okazja tylko. Prostymi ciosami.
Skradaj się, malutkie kroczki, cały czas się skradasz z ciosem, z ciosem, z ciosem, z ciosem, z ciosem, Szymek, to jest z ciosem, masz z ciosem podchodzić. Z ciosem albo z kopnięciem, z ciosem albo z kopnięciem, z ciosem albo z kopnięciem. Podchodzisz małe kroczki, skrada, skradaj się cały czas dystans i podchodź, podchodź.
Dawaj, prawy prosty, lewy middle.
Masz podchodź, dalej podchodź, skra, nie oddalaj się, nie oddalaj się, skradaj, zachodź w prawo.
Prawy prosty, lewy middle.
Nie oddalaj się, nie dawaj mu się rozpędzać, masz skracać dystans, skracaj dystans.
Kolano.
Szymek, masz skracać dystans, już naprzeciwko niego.
Nie szukaj kolana na siłę, Bartek.
Dobrze wszystko jest.
Prostej midle. Hop!
Skracaj, już z ciosem masz skracać.
Dystans. Już pracujesz.
Z ciosem skracaj. Skracaj z ciosem. Dalej, dalej.
Ręce podnieś.
Kilka z ciosem, krok do przodu.
Noga zamyka takie akcje.
Krok do przodu, skracaj, skracaj. Z ręką, z ręką! Już trzymaj tam.
Kolano.
Puść, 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 ale nie odchodź za daleko.
Spokojnie. Na środek wychodź.
Skracaj ten dystans, nie daj odpoczywać.
Już, już, na środek.
No, już z low kickiem.
Wychodź stamtąd, wychodź.
Szymek, jest okej.
Wychodź, od razu puszczasz i na środek.
Skracaj od razu z low kickiem już, już. Jest, słuchaj, słuchaj, skracaj dystans.
Pół minuty masz, Bartek, niecałe.
Szymek, dwa wątrobę, za wątrobę, kiwnął wątrobę, mocno.
Zaznacz teraz. Zaznacz tą rundę. Tak, weszło, noga do tego. O, pięknie, noga.
Raz.
Liczony.
Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem.
I nie na siłę kolana, jak Jest okazja, to wchodzi, nie na siłę.
Koniec rundy, dwa narożniki.
Oddech wyreguluj. Wyreguluj oddech.
Jeszcze lewy poprawić.
Eee, ten?
No, do góry go trzeba.
Hmm? Tak? Tutaj nogą mocno. Tak? Wszystko jest dobrze. Nie szukaj kolana z dystansu. W pół dystansie widziałeś, weszło elegancko, ale nie szukaj na siłę. Jak jest okazja, samo wchodzi. Głęboko oddychaj. Jeszcze dwie minuty. Trochę za dużo teraz się cofałeś, nie? Ty ustawiaj walkę, bo on cię szukał całą rundę. Słabo wyglądało to, wiesz. Wygrałeś na punkty, ale słabo to wyglądało. O, o, fizycznie. Hmm?
Walka numer cztery dobiegła końca. Lekarz nie dopuścił zawodnika z narożnika niebieskiego do walki, do dalszej walki.
Panowie, zapraszam do werdyktu w tamtą stronę.
I poprzez niedopuszczenie zawodnika, niezdolność zawodnika do walki zwycięża narożnik czerwony.
Ej, sędzio, dam radę w drugą stronę jeszcze?
Bartosz Zapadka, reprezentant Fight Academy Ostrołęka.
Dzięki narożnikowi bardzo.
Piątą walkę dzisiejszej ligi w narożniku czerwonym stoczy Mark Stryzi, reprezentant Unik Warszawa, a jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym będzie Michał Skowroński, Seba Bije Team Ciechanów.